Jakie instalacje poza instalacją elektryczną macie ukryte w ścianach?
Domofon, alarm i instalacja RTV, co też wymagało niestety sprecyzowania, gdzie ma stać telewizor, gdzie ma być wyłącznik do domofonu. Także instalację alarmową robił wyspecjalizowany technik.
Piotr Laskowski, ekspert Muratora.
Kiedy kupimy projekt domu, tak zwany gotowy, typowy, najczęściej znajdziemy w nim projekt instalacji elektrycznej mniej lub bardziej dokładny. Natomiast rzadko zdarza się, żeby obejmował on także instalacje takie jak instalacja domofonowa, instalacja rozprowadzająca sygnał telewizyjny, czy na przykład kable, projekt instalacji łączącej głośniki z kinem domowym, kable sieci komputerowej. O to wszystko musimy już zadbać sami. Najlepiej, jeśli zrobimy to na etapie budowy domu, jeszcze zanim przystąpimy do prac wykończeniowych. Wtedy mamy szansę ukryć te wszystkie kable pod tynkiem, bez angażowania dodatkowych środków, bez wykonywania niepotrzebnych dodatkowych prac.
A są teraz tendencje, że w ścianach chowa się nie tylko kable elektryczne, ale też kable do komputera, do telewizji.
No one są w tak zwanych peślach bardzo często, w takich specjalnych rurach gdzieś w podłodze, właśnie pod drewnianymi podłogami, po to, żeby tak naprawdę ta plątanina kabli nie przeszkadzała w życiu domowym. To ma być wszystko ładnie działać, zapalać się tak, migać, grać, ale niekoniecznie musimy być w tych kablach cali oplątani, więc ta tendencja, żeby przemyśleć na etapie tutaj rysowania i współpracy z architektem, później z elektrykiem, jest bardzo ważna.
Przygotowane są już wszelkie podłączenia. Pod spodem jest miejsce na sprzęt typu jakieś odtwarzacze DVD czy coś takiego.
Porządne zaplanowanie i wykonanie instalacji elektrycznej ma bardzo duże znaczenie. Nie chodzi tylko i wyłącznie o instalację elektryczną, ale na przykład o kable telewizyjne, o kable internetowe. To jest najlepszy dowód na to, jak pozbyć się tych kabli. Trzeba w odpowiedni sposób mieć zaprojektowane pomieszczenie, gdzie będzie oglądało się telewizję. Tak samo jest z urządzeniami typu pralka, zmywarka czy lodówka. Wszystko ma być zrobione w taki sposób, żeby te kable nam nie przeszkadzały i przede wszystkim musicie o tym pomyśleć na etapie budowy domu, gdzie poszczególne urządzenia mają stać, żeby właśnie w tych miejscach zaplanować gniazdka.